O zbawcza hostio, godna czci, co lud do niebios wiedziesz bram, znój srogi. Zmiłuj się nad nami, Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, świątynio Boga, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przybytku Najwyższego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, chwała ofiaro grzeszników, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, Zmiłuj się nad nami. Twoja cześć, chwała, nasz wieczny Panie. Ciało Twe święte, co krzyżowali i krew najświętszą, którą przelali. I krew najświętszą, którą przelali. Nędzy niemałej dałeś się potem z wielkiej miłości. Zostawiłeś nam ten podar zacny, na co my patrząc w tym sakramencie, z pociechą wielką serce nam. Ty mnie w sercu zawsze miej. Powietrza, głodu, ognia i wojny, wybaw nas, Panie. Sam ludu swego odwiedza ściany, bo pragnie bawić między ziemiany. Sam ludu swego. Witaj, Jezu, Panie nasz, jakże wielką miłość masz.
Kto ten chleb spożywa, będzie żył na wieki.
Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali, a on okazywał, jakoby miał iść dalej. Lecz przymusili go, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił.
Od nagłej i niespodziewanej Śmierci, zachowaj nas, Panie. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Witaj, Jezu. Bądźże pozdrowiona, żywa ofiaro, broń nas przed doczesną i wieczną karą. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Bądźże pozdrowiony, Wszechmocny Boże, już Cię kocham szczerze.
I oni poznali, żeś Ty mnie posłał. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była, a ja w nich. Oto słowo Pańskie.
Ciebie, Boga, wysławiamy, Tobie, Panu, wieczna chwała. Ciebie, Ojca niebios rady, Ciebie wielbi ziemia cała. Tobie wszyscy aniołowie, Tobie moce i niebiosy, cheruby, serafinowie, śpią wieczystej pieśni głosy.
Wielbię Ciebie.